Nazywam się Magdalena Wojda, jestem psychologiem i psychoterapeutką w trakcie szkolenia w nurcie psychodynamicznym w Laboratorium Psychoedukacji. Dotychczasowe doświadczenie kliniczne zdobywałam pracując w poradniach, a także na oddziałach psychiatrycznych Instytutu Psychiatrii i Neurologii. Na ten moment pracuję z osobami dorosłymi, które zmagają się z różnorodnymi trudnościami emocjonalnymi, depresją, lękiem, kryzysami życiowymi czy problemami w relacjach. W mojej pracy kluczowe jest stworzenie bezpiecznej, autentycznej i wspierającej relacji terapeutycznej. To właśnie ta relacja staje się przestrzenią, w której każdy może lepiej zrozumieć siebie, swoje wzorce funkcjonowania i emocje. Integruję różne podejścia: klasyczną terapię psychodynamiczną, teorię przywiązania oraz mentalizację, czyli umiejętność rozumienia własnych i cudzych stanów psychicznych. Pracuję również w oparciu o neuronaukę, co pozwala mi lepiej dopasować terapię do indywidualnych potrzeb pacjenta. Wybrałam nurt psychodynamiczny, ponieważ pozwala na głęboką, trwałą zmianę. Pomaga zredukować objawy, ale nie skupia się jedynie na nich. Pomaga zrozumieć ich źródło, często leżące w naszych wcześniejszych, wczesnodziecięcych doświadczeniach, wzorcach relacyjnych i nieświadomych mechanizmach obronnych. To podejście daje pacjentowi nie tylko ulgę w cierpieniu, ale też większą świadomość siebie, co pozwala budować bardziej satysfakcjonujące relacje i po prostu żyć pełniej. Co więcej, na dzisiaj wiemy, że dzięki badaniom z zakresu neuronauki terapia psychodynamiczna nie tylko pomaga w lepszym rozumieniu siebie, ale dosłownie zmienia strukturę mózgu. Regularna praca nad samoświadomością emocji, relacjami, schematami myślenia poprawia komunikację między obszarami mózgu odpowiedzialnymi za regulację emocji, podejmowanie decyzji czy tworzenie więzi. Terapia jest procesem, który dostosowuję do pacjenta. Pracuję elastycznie, nie narzucając gotowych rozwiązań. Pomagam pacjentowi odkryć własne odpowiedzi. W pracy często koncentruję się na tym, co dzieje się w relacji terapeutycznej, bo to, jak reagujemy w terapii, odzwierciedla nasze wzorce funkcjonowania w świecie. Pacjenci często mówią, że w gabinecie ze mną czują się bezpiecznie, a dzięki terapii zaczęli lepiej rozumieć siebie i swoje reakcje, że nauczyli się zauważać schematy, w które wchodzą w relacjach i że potrafią podejmować bardziej świadome decyzje. Słyszę, że poczuli się bardziej autentyczni, że odzyskali kontakt ze swoimi emocjami czy ze swoimi potrzebami. Terapia to droga, czasem wymagająca, ale zawsze prowadząca do lepszego samopoczucia, większej samoświadomości i ostatecznie zmiany. Jeśli czujesz, że potrzebujesz wsparcia, zapraszam do kontaktu.